Szanowni Państwo, reprezentuję bezpartyjnych samorządowców, organizację, ruch społeczny, który reprezentowany jest przez prezydentów miast, burmistrzów, wójtów, pracowników samorządowych, przedstawicieli różnych instytucji publicznych i społecznych. Bezpartyjni samorządowcy to organizacja, która stawia za cele najważniejsze dla regionów i dla Polski. To ruch społeczny, organizacja, która potrafi rozmawiać z każdą partią polityczną, która nie tworzy konfliktów, a przedstawia tylko najważniejsze sprawy gospodarcze, społeczne, edukacyjne, które są bardzo ważne dla Polaków, dla tej całej wielkiej ojczyzny naszej narodowej, jak i dla naszych regionów. W programie Bezpartyjnych Samorządowców stawiamy na gospodarkę, na sprawy społeczne i na edukację. Mówimy głośno o polskich przedsiębiorcach, zwłaszcza o tej mniejszej i tej średniej przedsiębiorczości, gdzie ci przedsiębiorcy generują ponad 50% PKB naszej gospodarce. Mówimy też o wysokich podatkach, o wysokiej stawce zdrowotnej, o wysokich kosztach prowadzenia działalności gospodarczej. Mówimy o tym głośno, by tych polskich przedsiębiorców wspierać, by ich chronić przed konkurencją zagraniczną. Mówimy głośno o edukacji, o nauczycielach, tych zwłaszcza początkujących, którzy zarabiają na początek 3690 zł, przy najniższej krajowej 3600 zł. Mówimy o prestiżu nauczyciela, o tym, by ci nauczyciele zarabiali godnie, by chcieli pracować w zawodzie nauczyciela. Mówimy głośno o przeładowanych podstawach programowych i mówimy głośno o tym, by było więcej edukacji pozaformalnej w szkołach. Mówimy głośno o służbie zdrowia, o tym, co jest najważniejsze dla nas. Mówimy o samorządowej służbie zdrowia, najbliższej w naszych wspólnotach lokalnych, by samorządy lokalne miały większy wpływ na służbę zdrowia, na ochronę naszego zdrowia. Mówimy też głośno o tym, że warto być członkiem Unii Europejskiej, pozostać w tej Unii Europejskiej. W roku 2023 otrzymamy ze środków Unii Europejskiej ponad 125 miliardów złotych, a wpłacamy około 35 miliardów złotych, więc 3 razy więcej otrzymujemy z Unii Europejskiej niż wpłacamy do niej. Unia Europejska to bezpieczeństwo ogólnie, to nauka, to miejsca pracy dla wszystkich, którzy należą do tej organizacji. Bezpartyjni samorządowcy Jeśli dostaną się do Sejmu, a na to liczymy, że przekroczymy próg 5%, jesteśmy gotowi współpracować z każdą partią polityczną, która wyłącznie ma za najważniejsze uznaje sprawy gospodarcze, społeczne, edukację. To, co jest najważniejsze dla Polaków, to, co jest najważniejsze dla nas. Dlaczego warto postawić na bezpartyjnych samorządowców, czy postawić w tym przypadku na mnie, bo z tej listy startuję? Dlatego, że mamy czytelne cele, czytelny program i chcemy po prostu zwrócić uwagę szczególnie na sprawy gospodarcze, społeczne, na edukację. Nie chcemy wchodzić w konflikt z żadną partią polityczną, nie chcemy się kłócić, tylko pracować na rzecz Polaków, na rzecz naszych małych ojczyzn i dla naszej Polski. Warto pójść na wybory 15 października, ponieważ od nas zależy, jaki będzie układ polityczny w przyszłości, kto będzie rządził Polską i jak będzie wyglądała demokracja w Polsce. Dlatego zachęcam wszystkich do udziału w wyborach 15 października.